We wtorek dwudziestego dziewiątego sierpnia przy kłodzkim Ratuszu odbyła się konferencja prasowa z udziałem Tomasza Siemoniaka, wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej, samorządowców subregionu wałbrzyskiego i Śnieżnickiego Klubu Biznesu, dotycząca środków z Krajowego Planu Odbudowy.
Chcemy kolejny raz poinformować i uczulić opinię publiczną na to, co się dzieje w, chociażby w ostatnich trybach rozdawania środków, rozdawania środków rządowych, czyli wszystkich nas podatników, że te środki są rozdawane przede wszystkim nie rozdysponowywane, przede wszystkim nietransparentnie, w oparciu o nie wiadomo jakie kryteria, a tak naprawdę wszyscy widzimy, że te środki trafiają do tych wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, którzy są ulegli w stosunku do obecnej władzy, którzy współpracują, ci, którzy mają chociażby inne, odmienne zdanie albo nie chcą się angażować politycznie, są po prostu w pewien sposób karani. Uważamy, że jest to nieuczciwe, niesprawiedliwe. Liczymy na to, że po piętnastego października ta sytuacja się zmieni i będziemy mieli w końcu możliwość udziału i podziału tych środków rządowych, ale przede wszystkim cały czas kładziemy nacisk na to, że nie mamy pieniędzy z K P O. Nie mamy pieniędzy na inwestycje, mamy przygotowane te inwestycje pod kątem dokumentacyjnym. Czekamy tylko i wyłącznie na podpisanie umów i na realizację tych zadań, bo te pieniądze, jak już wcześniej było wspominane, od ponad dwóch i pół lat powinny już pracować na naszym terenie. Nie tak dawno, jak wczoraj miałem rozmowę z, ze starostą miasta Nachod, z Janem Birke, który mówił, że u nich już te środki pracują, już przynoszą wymierne efekty, są już na poziomie ponad pięćdziesiąt procent wydania tych środków, a u nas niestety cały czas czekamy. Jest to niedopuszczalne, ta sytuacja musi się zmienić. Mam nadzieję, że wybory piętnastego października doprowadzą do tego, że ta sytuacja się zmieni, odblokowane zostaną te środki i my, samorządy, w końcu będziemy mogli zacząć absorbować te środki dla naszych mieszkańców.
Tych pieniędzy w Polsce nie ma. Można tutaj sto razy mówić, że są uruchomione, że coś się dzieje. No nie. Można pożyczać, ale są granice zapożyczania się. Nie ma tych pieniędzy i one byłyby potrzebne w Kłodzku, Wałbrzychu, Wrocławiu, w każdym miejscu w Polsce. Można bardzo konkretnie wyliczyć, co się nie dzieje z powodu braku tych pieniędzy. Można wyliczyć, jakby wzmocniła się, wzmocnił się złoty dzięki temu, że te euro by do Polski przypłynęły. Więc jest to kompletny skandal, że ta sprawa nie została załatwiona. Mało tego, mamiono Komisję Europejską, mamiono Polaków, przyjmowano kamienie milowe, obiecywano różne zmiany, a wszystko to się okazało jednym wielkim oszustwem. Twarzą tego oszustwa jest premier Morawiecki.
Środki z K P O często są przez obecną władzę spychane na margines debaty publicznej, a najchętniej w ogóle nie przypominane. Z bardzo prozaicznego powodu, ważnego niestety, władza powodo-, spowodowała zablokowanie dwustu pięćdziesięciu miliardów złotych, które Polska mogłaby i powinna wykorzystywać dla pokonania tych wszystkich konsekwencji, które przyniósł COVID, dla tej wysokiej inflacji, dla drożyzny. Ta, te inwestycje ze środków K P O pomagałyby przygotować nas do em, wykorzystania energii odnawialnej i wielu, wielu innych projektów. Ja chcę zwrócić uwagę, że to nie są abstrakcyjne pieniądze. W przypadku Kłodzka to statystycznie Kłodzko powinno otrzymać sześćset milionów złotych.
Podczas konferencji przedstawiono Adama Jaśnikowskiego jako kandydata do parlamentu.
Ziemia Kłodzka ma wiele problemów nierozwiązanych. I ja jako kandydat chciałbym pomóc w tym, w tym rozwiązywaniu. Na przykład, na przykład logistyka ziemi kłodzkiej wygląda fatalnie, według mnie. Na przykład uważam, że parlamentarzyści nie docierają tam, gdzie są też problemy, nie docierają do małych miejscowości. W wielu miejscowościach, jak się spotykam z mieszkańcami, parlamentarzyści nawet nie wiedzą, kto jest tutaj posłem. W związku z tym ja postanowiłem kandydować, postanowiłem się zaangażować tutaj dla lokalnej społeczności.
Sądzę, że ziemia kłodzka, powiat kłodzki, gdzie przemysł turystyczny, jeśli użyć takiego słowa, jest potęgą, jest niesłychanie ważny, potrzebuje swojego przedstawiciela w parlamencie. Brakowało, brakuje takich osób, mówię to z całą odpowiedzialnością, które by wiedziały, jak to wygląda w praktyce, by czuły, jak branża turystyczna jest ważna dla Polski, jak tysiące pracowników w sklepach, restauracjach, w transporcie odczuwają to, że na przykład jest znacznie mniej turystów. Więc mocno kibicuję, mocno wspieram Adama Jaśnikowskiego, bo absolutnie jest w stanie bardzo dużo dodać Sejmowi swoją wiedzą i doświadczeniem.